Cześć dzieciaczki, tak to ja, na drabinie.
Słuchajcie, rozwaliłam kokosa kamieniem i leci woda kokosowa. Sophie, pijesz? Toż to dobry pomysł. <laughs>
Sophie znalazła taki duży patyk. Myślicie, że nam się udało? No nie.
Jakie piękne widoki.
Więc wracaliśmy z powrotem do domu po wspomnianą wcześniej maczetę.
Taka wieś. Taka wieś. Tu jest szkoła.
O, zobaczcie, a tutaj szkoła.
My przechodzimy przez ulicę. Idziemy dalej z patykiem.
I zakochała się w tym patyku, więc zabrała go ze sobą do domu.
Idziemy zbijać kokosy, szukamy małych palm.
Tutaj mam już w ręce maczetę.
No, wchodzimy na czyjąś posesję. Bez pytania. Ale znalazłem sobie coś takiego. <laughs> Bez drabiny. Juhu! Sí. Jedziemy z tym koksem. Patrzcie. Este?
O, a to właśnie maczeta. Po hiszpańsku powtórzcie ze mną el machete. El machete.
Este está mal.
A to, co tutaj widzicie, to el coco.
Cuidado con cabecitas.
El coco. Coco loco.
No, a ver.
Jak widać, udało się.
¿Ya sale o no sale?
Jupi!
¡Ah!
Ay, sabe rico.
Sí, dale, Sofi. ¡Ah!
Ten, quiero, toma.
Sofi, toma. Oh, la mano. Sí, así.
Pégate,
Dame un poquito. Eso. <laughs> Bueno, entonces lo destrocé. Ok. <laughs> Sí, ¿verdad?
A ver, cuídame esto, cuídame.
A tutaj możesz zobaczyć, jak wygląda taka prawdziwa meksykańska, biedna wioska. Zobacz, ile tutaj palm, ile słońca. Widzisz te maluśkie domki? Przepiękne, prawda? Takie maluśkie domki wśród palm. Zobacz, a tutaj niebieski, jaki śliczny, a tu czerwony.
La nieve. Pero...
Rojo, rojo, rojo. Wow, qué lindo, jaki piękny. A widzisz te duże palmy? A tutaj znowu czerwony.
¿No qué? No huele.
Rojo, rojo, rojo.
Sí, pero si ya hay hielo.
A tutaj, o, a tutaj Sophie.
Ya huele. Duele. Skończył nam się gaz. Będziemy gotować jajka na patelni, proszę Państwa, na ogniu.
Proszę Państwa, takie życie na wsi. O, idziemy do morza.
Po tym wszystkim wykąpałyśmy się w Zatoce Meksykańskiej.
¡Qué rico! ¡Qué rico, ¿verdad?
A na koniec impreza.
Y ahora para arriba, muchachos. Un, dos, tres y mi Sofía. Dale, woo, woo, woo. Dale, Jackie.
To już koniec naszej opowieści ze świąt meksykańskich. Jeżeli Ci się podobało, to zasubskrybuj nasz kanał i daj nam lajka. Adios, feliz Navidad!